Kończą się remonty bieżące na trasach podległych Powiatowemu Zarządowi Dróg w Tczewie. Do tej pory drogowcy pojawili się między innymi na ulicy Jedności Narodu czy Czatkowskiej, a teraz kończą łatanie dziur na ulicy Gdańskiej.
W zasadzie druga tura napraw jest prawie zakończona, ponieważ w pierwszym etapie były wykonane tylko, usuwano ubytki, te, które zagrażały bezpieczeństwu, a w dalszym etapie robiliśmy takie większe powierzchnie. Część robót była wykonywana przez pracowników Powiatowego Zarządu Dróg i głównie te roboty były prowadzone na drogach pozamiejskich. Jednak niektóre drogi pozamiejskie, uszkodzenia na nich wymagały również interwencji firmy, która robi to przy pomocy betonu asfaltowego. Jeszcze pozostała ulica Czyżykowska, którą, która niebawem będzie remontowana i jeszcze chyba ze dwa odcinki postaramy się zrobić na terenie gminy Pelplin.
Powiat na remonty cząstkowe ponad dwustu kilometrów podległych sobie dróg zabezpieczył w tym roku ponad siedemset tysięcy złotych.